Dzień dobry, to nie są bierki, to nie są cukierki, to nie są też małe ratlerki, to są papierki.
Dobrze, że na kij zrymowaliśmy. Witamy was, Olki i Maćki.
Olki i Maćki, sprawdźcie swoje gaćki, bo jeżeli nie sprawdzicie, będą tam macki. Co?
To jest najlepszy rym.
Z... Tymon zrymował Maćki i rakietki?
No.
Boże święty. Powinien wziąć udział w bitwie o południe, moi drodzy. E, trochę też o tym będzie dzisiaj, a o czym będzie konkretnie w tym naszym podcastowym, aferko-dramowo-newsowym periodyku, w którym witają was Ola i ja, Maciej. No to sami zobaczcie.
Filipek i Milu wygrywają bitwę o południe.
mister Beast wyprzedził T-Series.
Afera parówkowa.
Rok o nas mówi.
Leak z Mafia I R L.
Boxdel rozdaje kasę.
Chajzer usuwa fundację.
Fame na Narodowym.
Bracia Golec biją w konie. Co?
Dobrze, to skoro tak się zaśmiałaś przy braciach Golec bijących w konie, no to już ci tłumaczę, bo to jest rzecz, która nie, nie omawialiśmy jej, w sensie my, bo po prostu e, dali niefortunny wywiad, w którym to powiedzieli dokładnie takie słowa.
Tak, bo nie wiem, o co chodzi, ale...
E, chodzi o konny transport nad Morskie Oko i tak, i Paweł Golec powiedział dokładnie tak.
A, no tak. Bliza pewnie.
Dla mnie to jest naturalna rzecz. Jeżeli zwierzę jest dobrze traktowane, głaskane, to najważniejsze. Karmione, to niech sobie wędruje. <laughs> Wędruje, tak, bo one kurwa same wędrują.
To są konie wędrowne, o co ci chodzi.
Tak, i po prostu ludzie się podczepiają pod te konie wędrowne.
Tak, one chodzą tam i z powrotem, a ty, ty jak na orczyk, po prostu musisz wyczekać okazji i tak hops.
No tak. Do, doczepić się wozem. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że musi to być wszystko zgodne z prawem, żeby to zwierzątko było szanowane. Trzeba pamiętać o odpoczynku i wszystkim, ale koniec końców to zwierzęta mają służyć ludziom, a nie na odwrót. Nie wiem, chyba kurwa kota nie miałeś. <laughs>
Ale kto tak powiedział, że zwierzęta mają, ale nie, gdzie jest tak zapisane, że zwierzęta mają służyć ludziom?
Paweł Golec. Pan Bóg. Znajdą ci, Najka ci znajdzie akapit w Biblii na pewno, kurwa, na, na ten temat.
No to jest jakaś wymyślona książka, to są baj- bajki jakieś.
No oczywiście. Więc na Golców spadła fala krytyki. Internauci się oburzyli, powiedzieli, że to jest skandal i że w ogóle, że oni się tak wypowiadają.
Że oprócz gównianych piosenek jeszcze pierdolą głupoty.
Tylko, wiesz, wydaje mi się, że tu chodzi o to, że może nie tyle sami oni mają w tym interes, raczej się znają z ludźmi, którzy mają w tym interes i po prostu z tego to wynika, nie?
No co ty? Tak myślisz?
W każdym razie, w każdym razie powiedzieli tak, no to poszły konie po betonie. Ostatni nasz wywiad, a zwłaszcza tytuł na temat koni wożących turystów do Morskiego Oka, wzbudził wiele emocji. Owszem, przyznajemy, pytanie dziennikarza nas zaskoczyło. Nie byliśmy na to przygotowani, a ostatnie miesiące pochłonęły nas na przygotowania do koncertu jubileuszowego i chorobie mamy. Karta choroby mamy, cyk.
Ach. O Boże, chajzerowanie się zaczyna.
Tak, nigdy nie padły z naszych ust słowa dotyczące przemocy wobec koni. No, no nie powiedzieli o przemocy wobec koni, tylko tak, kategorycznie jesteśmy przeciwnikami stosowania takich metod.
Czyli to jest golcowanie teraz.
Jesteśmy przeciwnikami, ale jak się...
Ale zwierzęta zostały stworzone po to, żeby służyć człowiekowi. Koniec, kropka.
Tak.
No i właśnie, i po tym, zresztą po tej wypowiedzi też ich dojechali <laughs> za tę wypowiedź. No klasyka. Klasyka, moi drodzy. Tyle wam mogę powiedzieć. E, dobrze. Czy coś jeszcze cię zaskoczyło? Nie, ja tylko powiem o jednym.
Mm.
Rok. Remigiusz Maciaszek. Bestia z kurwa kąt. Skąd on jest? Skąd jest Rok?
Z piwnicy swojej.
Bestia z piwnicy. Remigiusz Maciaszek yy, pytluje o nas. Mówi o nas jakieś rzeczy. Nawija.
Ogląda nas.
Ogląda nas. I zrobił godzinny... Wykorzystuje nasz content przede wszystkim. <laughs> Kradnie go. Eee...
Żeruje.
I teraz pytanie, czy to jest Rok czy Rick? Bo to, to, to już ciężko powiedzieć, nie?
A tu chyba rok.
Znaczy jest napisane Rok, ale ktoś napisał w komentarzu, że ej, jest napisane, że Rok, a to jest Rick. Więc ciężko poznać tę bestię, która żeruje na nas, biednych twórcach.
Mhm.
Z Bolesławca, bestia z Bolesławca. Boże, jak to brzmi.
To, to bardzo brzmi dumnie.
Bestia z Bolesławca. Otóż nie, no tak sobie żartujemy. Oczywiście Rok nagrał odcinek, w którym ogląda po prostu akurat te nasze papierki i mówi, że nas bardzo lubi, więc no co mamy powiedzieć, kurwa, no, no, no my ciebie też, nie?
Papierki.
No i tyle.
Tak, wysyłamy ci dużo miłości.
Dużo, dużo miłości i, i, i tak dalej. I wiesz,
I oglądajmy się dalej nawzajem. To jest bardzo przyjemna sprawa.
Ola ogląda bardzo często.
To prawda.
No, więc to tyle z tej afery, którą tutaj ukręciliśmy. I tak samo tyle z afery, która się ukręciła i dotyczyła Friza i ekipy i tego, i tego nowego kontentu Mafia in Real Life dwa, czyli tego, co... No to, co oni ukradli pomysł Reziemu, który robił sabotaż. Żartuję oczywiście, bo <laughs> potem będą myśleli, że naprawdę. No to tak, Friz ma Mafia in Real Life i niedawno pojawiły się leaki, nie?
Mówię serio. Tak, niedawno pojawiły się liki, um, w, że gość włamał się na serwer, pyta, kiedy ludzie zapytali go, jak mu udało się włamać na serwer, to powiedział, że wykorzystał, e, wykorzystał to, że, że Wi-Fi było nie, niezabezpieczone i że on, że on to wrzucił w program do wyszukiwania, do łamania haseł i że mu te hasła wyskoczyły.
Że ktoś się włamał do nich na serwer.
W sensie całe te tłumaczenia plus liki, które wyszły w tamtym momencie, a były one nic nieznaczące, e, tak na dobrą sprawę, pozwalają przypuszczać, że jest to kampania reklamowa mająca na celu to, żeby wszyscy po prostu gadali o tej mafii właśnie z tego powodu.
Mhm. No pewnie tak, no znaczy, wiesz co, tam jeden, bo on odkrył, y, jakie osoby tam będą i to też nie było jakimś wielkim zaskoczeniem, bo w większości wypadków te osoby są po prostu ze stajni Friza, to nie są influencerzy, których on pozbierał sobie i, i tak dalej, tylko to są osoby, które Friz stworzył, więc
No plus był tam leak jakiejś super nieistotnej kłótni. Yy, tak, o jakieś, o jakieś takie głupotki.
Przemka, Pro i Kurego. Kłótnia pomiędzy, że ten nie wziął słuchawek czy coś.
Raz, raz, że ta kłótnia jest totalnie nieistotna i y, są to jakieś takie głupoty, które wyglądają, jakby były wymyślone. Dwa, y, całość jest odegrana dosyć sztucznie. Jeżeli zobaczycie sobie ten film, to będziecie wiedzieli zapewne, co mam na myśli. Wygląda to jak jakaś, jakaś taka ustawka. Trzy, to nie ma żadnego znaczenia. Gdybym ja była kimś, kto włamuje się i wykrada ważne materiały, to po prostu ujawniłabym na przykład, kto wygrał ten program. No bo, bo po, po co mam, po co mam robić jakieś takie podchody?
No tak, tak. Bo on już jest nakręcony cały, no.
Tylko walnęłabym po prostu z grubego działa i pewnie tak by zrobiła każda osoba, która by naprawdę podwędziła ten materiał. Tutaj mamy przykład no jedynie jakiegoś rodzaju marketingu.
Okazało się, w ogóle największym leakiem jest to, że Friz będzie brał udział w tym Mafia I R L.
Nie, jego córka.
Nie no, Maju, ja jestem ciekaw reakcji Majusi na to.
Majusia?
Ja jestem...
Reakcja Majusi?
Tak, może w końcu Friz pozwoli Werce nagrać reakcję Majusi na ich nowy dom! Bo to jest skandal, że jeszcze nie pozwolił.
Ale powiedziała swoje pierwsze słowa i akurat przypadkiem Friz nagrywał. To jest dziecko, które się już urodziło z tym genem e, Ekipowicza.
<laughs> Pierwsze słowa to był, pierwsze słowa to było wujek Łuki, <laughs> albo nie, pierwsze słowa to było N D A.
<laughs>
<laughs> To były pierwsze słowa Majusi. E, no więc leak e, Srik, no tyle. E, Boxdel rozdaje pieniądze, no Friz rozdaje liki, a Boxdel rozdaje pieniądze. E,
No i ludzie się oburzają o rozdawnictwo e, jego, bo
że rozdaje pieniądze, tak. Bo jest jak PiS, <laughs> jest jak Prawo i Sprawiedliwość.
bo
Głosujcie na mnie, to dostaniecie dwa tysiące plus.
tak, ponieważ Boxdel rzucił hasłem, że udało mu się, że zarobił sobie tam ileś, ileś tam tysięcy właśnie i że może je rozdać, żeby ludzie mu pisali, to on bliczki będzie wysyłał.
sto trzydzieści cztery tysiące.
I potem zrobił drugi, drugi raz, w którym również rozdawał hajs, no i ludzie się zesrali w komentarzach, bo pisali mu, że to jest wybielanie wizerunku i że mógł po prostu te pieniądze przekazać na jakąś tam fundację czy na, na jakieś konkretne dziecko.
Tak. A może zrobić z nimi co chce, kurwa, z tymi pieniędzmi.
No właśnie, ja też to powiedział, że to są jego pieniądze i on sobie może z tymi pieniędzmi zrobić co chce.
No dokładnie. Może je, kurwa, spalić nawet, chociaż nie, to jest chyba nielegalne.
Powiedział, powiedział też, że to jest nielegalne. Powiedział też, w sensie to jest karalne, ale mógł to zrobić w tajemnicy, że nikt by tego nie widział.
Mógłby.
Więc, ale po co w sumie?
I sobie powie- mógłby wtedy powiedzieć, fajna akcja, stary.
<laughs> Poklepać się tak.
<laughs> Tak. Nie!
E...
Do tych pieniędzy by tak powiedział. Nie!
<laughs> Eee, powiedział też, że kiedyś już zbierał na chore dziecko i że mu się to czkawką odbiło i ma złe doświadczenie, więc dlatego teraz robi inaczej, ale koniec końców również tutaj ruszył y, z, z taką zbiórką, w sensie przelał pieniądze na chorą dziewczynkę, która potem wysłała jakieś takie, nagrała podziękowania, więc ogólnie rzecz biorąc, to są jego pieniądze i on sobie może zrobić z nimi co chce.
Tak. I to dużą. Mhm. No, ale... Słuchajcie...
Oczywiście, że jest to w jakimś stopniu wybielanie wizerunku, ale może lepiej, jak ktoś sobie wybiela wizerunek w ten sposób, niż, nie wiem, robiąc jakieś...
Ale właśnie wybielanie wizerunku by było, gdyby on powiedział mordeczki, słuchajcie, teraz walimy akcję charytatywną i kolejną, i kolejną, i kolejną. Zresztą o tym gadaliśmy, jak byłem na Influencers Live w Wrocław, razem z Mesto i z T D w panelu, to właśnie o tym mówiliśmy, o akcjach charytatywnych, które, no wiadomo, że akcja charytatywna fajnie, jeżeli jest, fajnie, jeżeli jest to realna pomoc, ale często e, nawet ludzie nie biorą udziału w tych akcjach charytatywnych, bo mają je w dupie, ponieważ te akcje charytatywne nie korelują z twórcą, który je wrzuca. Czyli yy, wiesz, co innego jest to Mesto tłumaczył, że on jak zbierał na przykład na chłopaka, który był wolontariuszem w tych wolnych konopiach czy gdzieś tam, czyli w akcjach, gdzie on zna tego chłopaka, gdzie on wie, jaka jest sytuacja, gdzie widzowie Mesto mogli się zintegrować jakby z tą osobą, to to jest co innego niż jak wrzucasz jakąś randomową zbiórkę tylko po to, bo coś na przykład spierdoliłeś, nie?
Mhm. No dobra, ja teraz y, czytam sobie to, tak to trochę odbiję, bo, bo, bo czytam sobie to, w jaki sposób to jest napisane, bo to jest z okazji tego, że udało mi się zarobić sto trzydzieści cztery tysiące na pewnym ruchu, wybiorę z komentarzy pięć obserwujących, którym dam po dwa tysiące na farta, karma wraca.
No.
Aby wygrać, jeden, napisz komentarz, fajna akcja, stary, dwa, musisz obserwować moje konto, czyli jest to loteria, decyduje tutaj, bo każdy pisze ten sam komentarz, to nie jest na zasadzie on wybiera, nie ma tutaj zasad, to jest nielegalne.
Nie, nie wiem, ale przecież możesz sobie rozdać komu chce pieniądze, nie?
Nie. Nie możesz, da, nie możesz robić, nie możesz robić takich konkursów z nagrodami, bo to jest rodzaj konkursu albo loterii. Nie możesz tego robić, jeżeli nie masz regulaminu, a loteria jest nielegalna, bo musi, musi być no, przez tą komisję gier i zakładów klepnięta. Chodzi mi o to, nie, no chodzi mi o to, że wydaje mi się, że jest coś takiego nielegalnego.
Pij się z tym do prawa Marcina. Nie mam pojęcia. Ja nie mam pojęcia.
Dajcie znać, jeżeli ktoś z was tu jest prawnikiem, bo może się mylę. Bo ja na przykład nie mogę u siebie, jak mam kosmetyki, nie? Powiedzmy, że dostałam od marki jakieś kosmetyki, chciałabym je rozdać swoim obserwującym, to ja nie mogę zrobić po prostu yy, loterii, bo tak mi mój prawnik tłumaczył.
Mhm.
Musi, muszę zrobić konkurs, ale wtedy muszę mieć cały regulamin konkursu rozpisany konkretnie pod to, nie?
Regulamin, tak. Żeby potem ludzie nie mówili ci, że o, o, czują się oszukani. No słuchajcie, były konkursy w Polsce całkiem niedawno, do których y, y, najpierw byli wygrani w tych konkursach, a dopiero potem wymyślano te konkursy.
Tak. Tak, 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 ale, ale to polityka, to wiesz.
I to było na najnowszych nagraniach Tomasza Mraza. No i też w ten sposób troszeczkę e, firma Retis Bet przytuliła pięćset milionów złotych. Kurwa, od rządu, nie?
Ale to już jest na inną, na inny temat sprawa, bo to jednak jest dosyć grube i to dopiero, dopiero się zaczęło, nie? Tak na dobrą sprawę cała ta akcja.
Tak, ale zgadzam się, że jego hajs, jego sprawa. Bardziej mnie zastanawia tylko, czy można urządzać takie akcje pod kątem tego, czy jest to yy, no, prawnie.
No wiesz, wiesz co, właśnie i to jest ten problem z tymi e, charytatywnymi też rzeczami, właśnie z rozdawnictwem, z rozda...
Ale charytatywne akcje to jest znowu co innego.
Tak, ale da, da, da... dobrze, ale to jest problem właśnie generalnie akcji charytatywnych, rozdawnictwa, że ludzie i tak patrzą na kieszeń, tak jak patrzyli Filipowi Chajzerowi i gdzie no rozbuchała się tydzień temu afera dosyć mocna, po której to Filip Chajzer stwierdził, że on spierdala, że on zamyka ten etap, zamyka fundację, czyli taka akcja, fundacja Filipa Chajzera zostaje zamknięta, on sam się wyprowadza i będzie tam sobie y, po prostu kebaby kurwa robił tam w tamtym miejscu. Myślę, że on ma wystarczająco pieniędzy w tej chwili, żeby sobie na to pozwolić, y, więc nie będzie biedował. I co będzie dalej robił, no to, to już zobaczymy, ale no dostał mocno wizerunkowo.
Wyprowadza się z Polski, trzeba dodać, tak, bo nie powiedziałeś, wyprowadza, nie, powiedziałeś, wyprowadza się.
Tak, tak, tak. Powiedziałem. No tak, no ale skąd ma się wyprowadzić z domu? <laughs> Po prostu tak, z kraju. No.
Wyprowadza się do Portugalii, kupił tam mieszkanie czy dom i, i e, zamierza tam robić kebaby.
Mhm. No i będzie sobie tam robił kebaby, nie będzie się już zajmował zbiórkami i fundacjami, no bo jak widzicie, to, to jest tak, że zawsze ktoś wam coś wyciągnie, zawsze ktoś będzie niezadowolony. To są sprawy życia i śmierci i potem ludzie ci kurwa życzą no właśnie śmierci, dlatego, bo e, twierdzą, że ktoś został oszukany, gdzie nagle się okazuje, że to wcale nie jest czarne ani białe, tylko prawda leży po obu stronach, czy też kłamstwo leży po obu stronach, zależy jak na to spojrzeć.
Tu jest sprawa jeszcze totalnie w, w toku, wszystko jest niewyjaśnione. E, mo, może mieć jedna strona rację, mogą mieć obie strony rację.
Mm.
E, myślę, że tutaj nie ma co roztrząsać ponownie tego tematu, e, bo tym się zajmuje prokuratura i, i musimy poczekać, aż e, no to sąd wyda decyzję.
Tak, sąd internetowy już wydał decyzję w sprawie Julii Żugaj, która skazał ją na dożywocie.
Tak. I skazał ją na karę dożywocia.
Dożywotnia kara bez parówek.
Bez parówek.
Żadnej parówy w wariacie, wariatko Julia Żugaj nie dostanie.
Nie dostaniesz już.
E, otóż, co zrobiła Julia Żugaj?
Ona zwyczajnie ukradła y, miniaturkę ksią- książulowi.
Czyli, czyli niektórzy opierdalają parówę, ona podpierdoliła parówę e, książulowi.
Tak. I to wiele parów nawet.
E, wiele parów i to właściwie nawet nie tylko jemu, co jego, e, e, jego grafikowi.
Grafikowi.
I jak książulo to wrzucił wczoraj, ja do niego napisałem i on mi e, nagrał wiadomość głosową, mówi: stary, kurwa, to nie dość, że ona wzięła te parówy. On, on mówi, gdyby to była jakakolwiek inna miniaturka, spoko. Ale nie, ona wzięła tę miniaturkę, gdzie mój grafik najdłużej pracował <laughs> nad ułożeniem tych konkretnych parówek.
Ale wiesz, co ona zmieniła? Bo zmieniła, już pomijając swoje zdjęcie, ale zmieniła również tam jedną tą, bo tam jest moja Ikea.
No moja Ikea. Ale to ja, ja napisałem książulowi właśnie.
Ale kolor niebieski został ten sam.
Napisałem mu, że stary, po pierwsze, e, to jest bezpodstawne oskarżenie, że e, W ogóle to zdjęcie różni się z osobami, są dwie różne osoby, bo to ciężko zauważyć, ale to są naprawdę dwie różne osoby. Ta u góry osoba, podobieństwo jest uderzające, natomiast to są dwie różne osoby, no i jest jedna parówka z innej restauracji tutaj, więc y, absolutnie bezpodstawne oskarżenia i zachował się jak chuj.
Chociaż podobieństwo jest bardzo duże.
Y, tyle, tyle. I on, on powiedział, powiedział, napisał mi, że bardzo prosi właśnie kanały, żeby rozdmuchały to jak najmocniej, żeby po prostu ona dostała nauczkę w końcu.
No ale to jest inny film, bo ona dwadzieścia cztery godziny je tylko na stacjach benzynowych, a on testuje hot dogi ze stacji.
Hot dogi ze stacji. E, nie, oczywiście to są żarty, chociaż tak jak...
I ja myślałam, że ten content, że dwadzieścia cztery godziny jem tylko w jakimś fast foodzie, że to, to było jakieś, nie wiem, siedem lat temu.
Słuchajcie, to było pół roku temu. Książulo wrzucił film, ona wrzuciła miesiąc temu. Teraz to wyszło. Książulo napisał Paruwa Gate.
Parówka Gate.
Paruwa Gate to są nagrania od jego właśnie grafika. Oczywiście śmieszna sytuacja. Julia usunęła tę miniaturkę, zmieniła ją no dosłownie chwilę później. Książulo napisał, no nie wiem, czy to wybaczone.
Mhm.
Myślę, że tutaj by się przydał, przydałoby się w ramach zadośćuczynienia opierdolić coś bardzo ostrego, nie? Taki, zrzucił takim challenge'em troszeczkę.
Mhm.
Nie, to wiadomo, że to są żarty, żarciki i nikt tutaj się tak naprawdę nie spina jakoś mocno i e,
Ale Julia Żugaj ma dużo takich jakichś takich dziwnych, nie, takich dram, które są takie zabawne raczej, no.
wpadek. No tak.
Yy, że nie, no nie, nie są to rzeczy szkodliwe. Yy, raczej są to takie śmieszne dramy.
Tak, ona coś napisała, że dostała zgodę od czajnika na tę miniaturkę, czy coś takiego.
Istnieje taka szansa.
W ten sposób sobie zażartowała. Więc słuchajcie, no e, jest jak jest i my doskonale wiemy jak jest, nie?
On sam jej robił prawdopodobnie.
E, teraz tak, mister Beast przegonił T-Series i to przegonił, e, no T-Series mają dwieście sześćdziesiąt sześć milionów w tej chwili, kiedy to nagrywamy, e, subskrypcji, natomiast mister Beast ma dwieście siedemdziesiąt milionów subskrypcji.
Jezu, jak tam przyrastają te subskrypcje.
Tak, no i właśnie tutaj na żywo sobie oglądamy to. E, czyli T-Series, była kiedyś wojna pomiędzy PewDiePie'em i T-Series, gdzie on zrobił też piosenkę z tego powodu. No, no było, było grubo, ale też było grubo w zły sposób, ale to już nie będę mówił, bo dostaniemy absolutną demonetyzację. Na filmie chodzi oczywiście o gościa, który dokonał masakry w Nowej Zelandii i co było związane nie bezpośrednio z PewDiePie'em, ale padło tam hasło subscribe to PewDiePie, które było takim memem przez jakiś czas, nie? I w każdym razie była bitwa pomiędzy PewDiePie'em a T-Series. T-Series, czyli konglomerat muzyczny z Indii, który, no wiadomo, że w Indiach jest kurwa uprawnionych ludzi do głosowania dziewięćset pięćdziesiąt milionów, więc trochę tych ludzi jest.
Sporo ludzi.
Ćwierć miliarda ludzi lubi zarówno T-Series, jak i mister Beasta. No i ten mister Beast właśnie przeskoczył T-Series, co wydawało się niemożliwe. Różnica wynosi ponad trzy miliony subskrypcji.
Uwaga, nie ma mojej subskrypcji ani jedna, ani drugie konto.
No u mnie tak samo. Jak ja dzisiaj zresztą patrzyłem, to mister Beast miał dwieście...
Czy to coś zmienia?
Dzisiaj miał mister Beast dwieście sześćdziesiąt siedem milionów, czyli w ciągu czterech godzin urosło mu o trzy miliony? Nie, chyba niemożliwe, co? Kurwa, nie wiem. <laughs> Nie wiem. To jest, tak mi się wydaje.
Chore są te liczby.
To są chore liczby. To są chore liczby i one rosną cały czas. No i mister Beast jest w tej chwili najpopularniejszym twórcą, nie da się ukryć. No wszyscy twórcy, których widzicie w sieci, rżną totalnie z niego. Teraz będzie hip-hopowo trochę. Kontrowersyjny finał Recha i Szyderca, Filipek i Milu. Wygrał Filipek i Milu. Ja tam byłem. Byłem tam na miejscu, zresztą jestem tutaj nawet. Śpiewałem piosenkę Nagłego Ataku Spawacza Antyliroy, bo mnie poprosili, żebym zafreestylował. To zafreestylowałem. Miałem, ja miałem hasło zgniatarka do rur, ale stwierdziłem, a polecę kurwa Antylirojem Nagłego Ataku Spawacza, bo zawsze chciałem. I było super, naprawdę wszyscy śpiewali razem ze mną. Oczywiście tylko fragmencik zaśpiewałem, a potem jeszcze Rogala D D L, z którym się myliły mi się słowa, nie pamiętałem dokładnie, ale też poszło i było bardzo spoko. Siedziałem obok syna młynarza, najlepszego freestyle'owca. Natomiast sam według niektórych kontrowersyjny wynik, że Filipek i Milu wygrali, bo dużo osób mówiło, że Recha i Szyderca mieli zbyt dużo pisanek. Pisanki to są wersy wcześniej napisane, które po prostu były, które po prostu ludzie mieli przygotowane, ci freestylerzy, co można było poznać po tym, że na przykład zdarzało się, że w dwójkę rzucali tym samym zdaniem na koniec, takim podsumowującym. Czyli to oznacza, że mieli ten wers już przygotowany wcześniej, nie?
Mhm.
Ale w ogóle fantastyczny poziom, fantastyczna zabawa i
A może oni mają po prostu taki przepływ myśli, że oni bez słów się dogadują i ten jeden czyta w myślach drugiego i on wie, co ten chce powiedzieć i się inspirują sobą nawzajem.
może tak jest.
Ja myślę, że to jest bardziej prawdopodobna historia.
Możliwe, że tak jest. Na końcu była przemowa Szydercy, która trwała chyba z dwadzieścia minut. Bardzo taka dla niego wzruszająca dosyć mocno, bo to jest dla niego mega ważne wydarzenie. Nie wygrał co prawda tego finału.
Dwudziestominutowa przemowa szydercy to brzmi mało wzruszająco, jak to zdanie samo.
Ja wiem, wiem jak brzmi. Wiem jak brzmi, ale w ogóle no fajny klimat totalnie. Fantastyczni ludzie, którzy tam brali udział w tym wszystkim. Czuć tutaj prawdziwy hip-hop, więc jeżeli ktoś tam mówi o tym, że hip-hop umarł, no to na pewno nie tutaj. No, to, ta, to tyle. I jeszcze jedna rzecz około hip-hopowa. T D na P G A, P G E Narodowym. Fame złożyło mu ofertę za bardzo gruby hajs. Ostatnio podzielił się tą informacją. Eee, I powiedział o tym, że chciał zrobić leaka, kto wystąpi na Fejmie, bo w ogóle Fame będzie na Narodowym, słuchajcie, więc to jest dosyć ciekawa, interesująca informacja, bo tam pod koniec sierpnia Fame będzie na Stadionie Narodowym, więc to będzie gruba totalnie sprawa.
I ja wiem, bo ja się dowiedziałem z niezależnego, ale sprawdzonego źródła, kto będzie, e, kto miał, kto miałby się z T D bić w ogóle, komu zaproponowali to. I ja wam nie powiem, kto to, ale dam wam tylko wskazówkę, że mówiliśmy o tej osobie w tym odcinku. No, słuchajcie, pomyślcie sami, e, kto to może być.
Ty jesteś teraz trochę jak szalony, tak likujesz tutaj, wiesz.
Ale to totalnie likuje, ale likuje właśnie bez, kon- bez konkretnej tej, nie?
Po prostu szalony reporter vibe.
Bez konkretnego nazwiska.
No to właściwie jak szalony. On też, on, no różnie, on to ma, wiesz, styl, on ma styl yy, dowolny po prostu.
Tak? On tak robi? Myślałem, że on właśnie mówi. Ale ostatnio szalony reporter napisał, że bardzo przeprasza wszystkich, których zawiódł, za to, że zlikował, że Fame będzie na Narodowym i się okazało, że jest na Narodowym i on wie, że przyzwyczaił ludzi do tego, że zwykle wszystkie rzeczy, że się nie sprawdzają i że przeprasza strasznie.
Likuje się, nie sprawdza. No jak on mówił ostatnio o tym narodowym, to sobie pomyślałam, a znowu pierdolę jakieś głupoty.
No i widzisz, zawiódł cię. Zawiódł cię totalnie, więc te przeprosiny są właśnie dla ciebie.
Zawiódł mnie.
No i tak jak widzicie, to wszystko. To wszystko, co mieliśmy przygotowane na dzisiaj.
Szalone newsy. Dziękujemy wam bardzo za uwagę. Pozdrawiamy was serdecznie i słonecznie z zacisza naszych czterech ścian.
Z zacisza naszych, z Zalipia.
Tak. Ja gadam głupoty, bo jestem głodna.
Chata z Zalipia.
Z głodu i niedożywienia.
Naprawdę?
No.
To znaczy, ja wiem, że jesteś głodna, ale jesteś głodna z głodu i niedożywienia. <laughs> Że głupoty gadasz.
Powiedziałam, że gadam głupoty.
No dobrze, dziękujemy wam bardzo serdecznie, miło, sympatycznie. Trzymajcie się, papa.
Pa.